ENFP to dusze, które zawsze stoją na granicy dwóch światów. Tego, który jest i tego, który dopiero się rodzi. Widzicie możliwości tam, gdzie inni widzą ściany. Dostrzegacie piękno w chaosie i sens w tym, co dla innych wydaje się przypadkowe. W waszej obecności świat nabiera barw, a zwykłe chwile stają się warte zapamiętania, a wasza energia jest jak ogień, nie do zatrzymania. Nosicie życie tam, gdzie zapanowała stagnacja, potraficie rozśmieszyć do łez, wprowadzić lekkość, ale także jednym zdaniem poruszyć serce tak, że zostaje w nim echo na długo. Gdziekolwiek się pojawiacie, tworzycie przestrzeń, w której ludzie czują się widziani i ważni, bo ENFP naprawdę patrzy głębiej, poza powierzchnię, poza maski, prosto w duszę. Jesteście odkrywcami, którzy nie potrafią iść utartą ścieżką, bo wiecie, że świat jest zbyt fascynujący, by zatrzymać się na tym, co znane. Wasze życie to kalejdoskop, zmieniający się, pełen niespodzianek, intensywny. Kochacie wolność, bo to ona pozwala wam latać. I choć gonicie za marzeniami, nie zapominacie, że najważniejszą wartością są ludzie. To właśnie dla nich otwieracie serca, tworzycie relacje, które są jak tajemny język, pełen znaczeń, gestów, niedopowiedzianych spojrzeń. Pod tą eksplozją pomysłów i emocji kryje się delikatność, którą wielu nie dostrzega. ENFP pragnie być zrozumiane bez słów, kochane za to, kim jest naprawdę, a nie za maski, które czasem zakłada, by chronić swoje najczulsze miejsca. Czujecie się inni, czasem zbyt intensywni dla świata, a jednak to właśnie ta intensywność jest największym darem. Jesteście latarnią, przypominacie, że życie to nie tylko plan do wykonania, ale cud, który trzeba przeżywać całą duszą. Dzięki wam inni zaczynają wierzyć, że naprawdę można marzyć, że można żyć pełniej, odważniej, piękniej. Jeśli jesteś ENFP, pamiętaj, to ty jesteś źródłem koloru, inspiracji i nadziei. To ty sprawiasz, że inni wracają do domu lżejsi, że zaczynają wierzyć w siebie. Świat naprawdę potrzebuje twojej energii, twojego serca i twojej odwagi, by pokazać, że życie to coś więcej niż szarość dnia. Dzięki tobie świat nie tylko istnieje, on płonie. Cześć, witam się Sophy, Type Hype.
Nikodem?
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Po wielu latach odgrzewamy, ale płoniemy wraz z ENFP kolejny raz, żeby opisać Was, żeby opisać ten typ osobowości, ten wspaniały typ, który możemy opisać Wam bogatsi o wiedzę, o doświadczenia, o energię. Wiele doświadczeń z ENFP i też wiele komentarzy, które nam zostawialiście. Jeśli chodzi o ten typ, mamy 4 literki E, N, F, P. No i tutaj pierwsza literka to jest ekstrawertyk, czyli I kontra E, introwertyk kontra ekstrawertyk, więc ENFP to jest ekstrawertyk. Natomiast jeśli chodzi o NFP tak całościowo, to czasem, znaczy to bywa różnie. ENFP mają troszeczkę taki bardziej bardziej introwertyczny temperament w stosunku na przykład, nie wiem, w porównaniu do ESFP, no przez tą właśnie swoją eteryczność, tą taką duchową naturę, często taką, ta intuicja często tak sprawia to wrażenie, bo różne ENFP są, natomiast właśnie często może być mylone z INFP.
To też wynika z tego, że ENFP jest bardzo wyczulony na to, co o nim pomyśli grupa, więc Kto jak kto, ale ENFP wie, jak trzymać fason i jeśli jest w grupie z nieznajomymi, to będzie trzymał fason.
Mhm.
I często jest tak właśnie, że ten ENFP na tych pierwszych kilku spotkaniach będzie dość właśnie stonowany, taki wyciszony i będzie po prostu obserwował i patrzył, kiedy będę mógł się pokazać jako ja. No ale jak już się przyzwyczai do towarzystwa, to jest cały ten wybuch kolorów ekstrawertycznych.
Zauważyłem, charakterystyczne jest ENFP takie słowotoki, ale wielowątkowość i te wiele wątków, które ciągną się i jeżeli ENFP właśnie się wkręci, no to tworzy jeden wątek, mówi, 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 mówi i potem skakuje na kolejny, potem na kolejny i potem na kolejny.
Tak. Mhm.
Dosyć fajnie to pokazywaliśmy na odcinkach dotyczących ENFP, na przykład wywiad z Michałem Polem, to tego typu dynamika właśnie się często u tego ENFP dzieje.
Mhm. Tak. Tak. Tak, i to nie chodzi o to, że ten słowotok jest jakiś tam chaotyczny i ciężko nadążyć, tylko ENFP to jest mistrz narracji. No jako typ NF po prostu jest dobry w narracji i dobrze się tego słucha. Bardzo często to jest po prostu taki typ fajerwerka i on zabawia, po prostu zabawia towarzystwo. Nie ma potrzeby, żeby ktoś dochodził do rozmowy, tylko po prostu wie, że on po to tutaj jest, żeby ci ludzie dookoła w tej grupie czuli się no po prostu lepiej, przyjemniej i często bierze na siebie tą rolę zabawiania towarzystwa. Niekoniecznie tam zaopiekowania, jak ten ESFJ, przynoszenie herbatki, chociaż ENFP też jest dobry w tą rolę, kiedy już poczuje się odpowiedzialny za to, ale najczęściej jest to właśnie typ, który będzie właśnie jakąś tam narracją czy rozbawianiem uczyni, że ta impreza akurat będzie fajną okazją, gdzie wszyscy będą mogli po prostu odpocząć przez to, że istnieje ten ENFP i umila wszystkim życie.
To jest tak zwany typ, ten zaczynający starter, my to nazywamy, więc jest tam ta dynamika takiego właśnie tej energii, tego, że tak zapala też ludzi do pewnych działań, że też sam w swoim życiu lubi bardzo rzeczy przede wszystkim zaczynać i rozpalać i wytwarzać i tak, kreatywnie od zera.
Mhm. Tak, energia. Mhm. Inspirować.
I z tego względu jest to coś bardzo cennego dla grupy. Tak objawia się często ich ten talent, że te potrafią coś z niczego, że po prostu jest ta stagnacja, jest ta grupa, która coś tak nie wie co zrobić albo nie ma za bardzo właśnie siły na coś, no to ten typ daje taką falę energii, która pozwala po prostu ludziom latać. <laughs>
Tak. I tu chyba warto też dodać, że ENFP to jest naprawdę towarzyski typ, nawet kiedy wydaje się być w tym trybie stonowanym, bo dopiero bada towarzystwo. Jest to i tak towarzyski typ, który potrzebuje innych ludzi, który szuka innych ludzi, który inicjuje interakcje, ale jest też ta strona... Często mówiliśmy wcześniej, że ENFP jest ze wszystkich typów ekstrawertycznych, potrafi być dość introwertyczny, bo on ma takie, nie wiem jak to nazwać, napady, po prostu takie co jakiś czas potrzebuje zamknąć się po prostu do swojego pokoju, do swojego domu i po prostu odsapnąć od tej rzeczywistości, bo naładować się, tak.
Naładować się też różnymi informacjami, którymi potem się dzieli, bo ma te różne informacje z różnych miejsc i jak się tym naładuje, to tak wypluwa.
Tak, tak, tak. Tak. <laughs> Tak.
Ja nawet takie mam doświadczenia prywatne, że Jak spotykałem się z ENFP takim, który no nie za bardzo wychodzi do ludzi, troszkę się raczej zamknął, jest taki, że ludzie myślą, że jest introwertykiem, a nie jest, to czy tak potem jak spotyka osobę, którą lubi, którą chce się podzielić i z którą się czuje bezpiecznie, żeby się podzielić, to nagle ten niby introwertyk, tak wszyscy myślą, to po prostu wybucha i po prostu jest taki ten mocny słowotok, ten ciąg taki po prostu różnych rzeczy i chce się chęć, olbrzymia chęć podzielenia się jak największą, jak najszybciej tych informacji, różnych rzeczy, które gdzieś tam w środku się kotłują.
Tak, to jest ważne. Tak, to jest ważne, to słowo bezpieczeństwo. Jeśli ENFP czuje się bezpiecznie, najczęściej to jest dość szybki przeskok dla ENFP akurat, ale nie zawsze po prostu. Jest jeden typ, ale ludzie w tym typie są bardzo różni i czasami faktycznie są tacy, którzy więcej potrzebują, żeby czuć się bezpiecznie akurat z tymi ludźmi, a nie z innymi. Przede wszystkim to będzie grupa, od której nie będzie czuł się oceniany. Ten ENFP, jeśli on wie, że mogę w tej grupie po prostu być sobą, mówić to, co mam w głowie, zachowywać się autentycznie, bardzo ważnie, to wtedy ENFP po prostu tak, będzie po prostu sobą i będzie nam pokazywać, kim jest i będzie ulepszać ten świat.
Okazywać uczucia też.
Ale jeśli będzie się czuł zagrożony albo ma doświadczenia takie, że ileś razy się otworzył i ileś razy oberwał, no to wtedy będzie dużo, dużo ostrożniej podchodził do tego momentu otwierania się przed innymi.
Tak. Dostał. Tak. Następna litera to jest N, czyli mamy N kontra S w typologii MBTI, czyli mamy ten intuicyjny typ kontra sensoryczny. No i tutaj mamy do czynienia z typem intuicyjnym i to nad wyraz intuicyjnym. No i co to oznacza, że dużo takich różnych, abstrakcyjnych, oderwanych wydawałoby się od siebie koncepcji jest w stanie przetwarzać, myśleć, zastanawiać się nad nimi i potem właśnie wypluwać. I są to jakieś właśnie alternatywne rzeczywistości, alternatywne światy, jakieś zupełnie odjechane i wydawałoby się połączenia, które nie mają ze sobą żadnego nic wspólnego, to on jest w stanie połączyć. To mogą być odjechane jakieś teorie, włącznie z super ciekawostkami teraz, nie wiem, o zwierzętach i nagle połączone z motoryzacją. No po prostu totalny miszmasz by się wydawało, ale jest w tym też coś takiego bardzo, no, uroczego, że i takiego też pobudzającego umysł, kiedy słuchacza, że tak po prostu to tam się tak dużo dzieje i z różnych stron i bardzo to jest takie, no ciekawe.
Tak. Tak, tu chyba ważne jest to, że to też jest taki polot abstrakcyjny, ale taki optymistyczny, pozytywny. Ty to nazwałeś uroczy. No, myślę, że to ładnie charakteryzuje ENFP, bo to no, ENFP mogła mieć jakąś tam taką mroczniejszą stronę, ale raczej to, co światu pokazuje, to jest właśnie ten uroczy, pozytywny, optymistyczny, miły, pełen możliwości świat.
Tak. Po angielsku jest takie słowo woo i ono jest tam w Galupie, jest używane, no to takie woo to jest takie typowe dla takiego ENFP, żeby tam gdzieś wysoko się pojawiło.
Tak. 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 To jest ważne, bo są Jest wiele typów abstrakcyjnych i ta abstrakcja się inaczej objawia. Akurat u ENFP jest to takie po prostu faktycznie jest to taki zabawiacz abstrakcyjny bardzo.
<laughs>
Myślę, że mniej absurdu tam jest niż na przykład przy typach NT, tylko no tu chodzi po prostu o to, że ten świat staje się kolorowszy, po prostu maluje.
Ale lubi, ale lubi.
Lubi też lubi, ale tu bardziej chodzi, nie wiem, to jest takie bardziej cute, nie?
No.
Takie anime komiksowe jest. Myślę, że to jest wiadomo, nie każdy ENFP, ale jest to standardowe, że ten ENFP to będzie właśnie taki komiksowy.
Ale nawet 80-letnia babcia ENFP też będzie po prostu taka urocza na swój sposób.
Tak. Ja myślę, że oni są wybitnie abstrakcyjni. To jest jeden z dwóch typów najbardziej abstrakcyjnych w tym takim świecie właśnie nie stąpający po ziemi. Nie wiem, jak miała zgadywać, to bym obstawiała, że właśnie dlatego ten ENFP czasami potrzebuje te chwile dla siebie, bo jest mocno podatny na przeciążenie po prostu bodźcami tymi świata namacalnego, tego świata prawdziwego, tej rzeczywistości, więc dlatego czasami trzeba to zrozumieć, ten ENFP, kiedy nagle nie chce z domu wychodzić, akurat na spotkanie nasze stałe, standardowe w tym tygodniu nie przyjdzie, to uszanować to, bo to znaczy, że raczej ma dobry powód i bardzo możliwe, że to jest jeden z tych momentów, kiedy czuje się przebodźcowany po prostu tą rzeczywistością i po prostu musi odsapnąć i wyłączyć się od rzeczywistości po prostu, żeby naładować się, myślę, że głównie w kontekście tego właśnie N.
Kolejna litera u ENFP to jest F, czyli mamy tu daną dychotomię tą feeling kontra thinking, odczuwający kontra myślący. Preferencja tu jest w kierunku odczuwającego, czyli to priorytetyzowanie dobro-zło, takie wartościowanie w tym zakresie pewnych decyzji, rzeczywistości i świata dookoła siebie.
Mhm.
No i jeśli chodzi o tą uczuciowość, to ENFP jest taki mocno skupiony na jednostce, na jej odczuciach, na jej indywidualnej historii, jej indywidualnej sytuacji i zrozumieniu tego konkretnego przypadku w takiej konfiguracji, jakiej trafiło.
Mhm. Mhm.
Jest bardzo uczulony też na to, na taką niesprawiedliwość w zakresie na przykład traktowania ludzi. No właśnie, też niesprawiedliwość, tak ogólnie można to ująć, a ja bym też jeszcze szczególnie ujął w kontekście na przykład tego, że wszyscy są traktowani tak samo, a jednak ENFP rozumie te niuanse związane z tym, że ktoś potrzebuje być traktowany w danym momencie inaczej, w danej sytuacji, albo no kiedy, nie wiem, jest słabiej, albo kiedy jest mu trudniej w życiu, albo kiedy są takie jakieś chwile wyjątkowe, albo no jest w jakiejś konkretnej sytuacji, gdzie nieodpowiedzialność grupy rówieśniczej, rodziców, braci, sióstr i tak dalej może jakoś negatywnie wpływać na tą osobę.
Mhm. Mhm.
To ENFP jakby rozumie te niuanse, tak, że czemu ktoś tak zareagował, w taki sposób zadziałał i tak wpłynął i teraz to tak wpłynęło na tą osobę i też właśnie ENFP jest bardzo odpowiedzialny w tym zakresie.
Mhm. Tak.
Nagle ENFP z takiego bycia troszkę takim często uważanym za takiego śmieszka, troszkę za niepoważnego, to jak chodzi o uczucia innych ludzi, to tak jest nagle taki bardzo dojrzały, bardzo poważny.
Tak. Mhm. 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 Tak. I nie tylko, że poważny, że zrobi tam minę jakąś smutną, tylko tak jak mówisz, że odpowiedzialny po prostu w tej dziedzinie i bardzo taki mądry po prostu.
Mhm.
Jeśli coś ci leży, masz jakiś taki problem emocjonalny czy osobisty, to naprawdę polecam się udać się do tego ENFP i przegadać z nim. On powie swoje i on potrafi bardzo ładnie właśnie rozpisać te niuanse przede wszystkim, jak ty mówisz.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest akurat coś, co nie wszyscy widzą w tym ENFP, bo jest tak, że ENFP w mowie potrafi być oceniający bardzo pod tym kątem właśnie F, że a ten człowiek tak mnie potraktował, a ta pani w sklepie była straszna, ale mnie tutaj wyrolowali, a tak naprawdę słuchasz tą historię i się zastanawiasz, no ale jednak ty trochę to spowodowałeś, ale on po prostu musi się wygadać i często jest tak, że widzimy ENFP od tej strony, że po prostu przychodzi i gada po prostu na innych, bo miał zły dzień, ale to jest tylko ta powierzchowna warstwa i naprawdę uwierzcie, że kto jak to, ale ten ENFP też się słyszy i też wie, co mówi w tym momencie.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
I to nie jest tak, że on teraz chodzi i ocenia cały świat, tylko po prostu musiał się wygadać, a tak naprawdę on sam sobie przepracuje to i te wszystkie historie i wyciągnie własne, faktycznie moralne czy emocjonalne decyzje.
Tak.
Tak.
I właśnie to jest to, że NFP ma taki większy balans w tym zakresie, tak statystycznie oczywiście, bo wiadomo, są jakieś pojedyncze różne trudne przypadki, ale ogólnie całościowo właśnie jest taki w tym dojrzały i potrafi sobie to przepracować.
Tak. Tak.
Też mówi te rzeczy po to, żeby móc sobie to przepracować, czy komuś innemu, zrozumieć właśnie też swoje emocje, odczucia.
Tak. To jest ważne.
Właśnie NFP ma w tym, to jest taka supermoc, że no nie wiem, po jakichś rozczarowaniach nawet, czy tam miłosnych, czy coś, to NFP potrafi tak dojrzale też na pewne rzeczy spojrzeć i też świadomie pozbyć się pewnych uczuć i emocji, które wie, że na przykład w kontekście jakiejś osoby są nieadekwatne, złe i tak dalej, że na przykład już powiedzmy to już się koniec i potrafi nad tym pracować w ogóle.
Tak. Mhm. Mhm. Albo w drugą stronę też, na przykład jest ktoś, kogo ten ENFP był zapatrzony, że wspaniała osoba, że po prostu największy przyjaciel i ENFP to jest jeden z tych typów, który dużo szybciej, jeśli trzeba, wiadomo, ale dużo szybciej jakby traci ten, nie wiem jak to nazwać, ten urojony obraz, albo pozytywny, albo negatywny drugiej osoby, właśnie przez to, że są tacy w tym odpowiedzialni i dojrzali. Tylko trzeba <laughs> pamiętać, że tak jak introwertycy sobie muszą w środku poukładać ten dzień, czy te doświadczenie, to ekstrawertycy przepracowują to na głos, wyrzucają w świat i to, co ENFP mówi w pierwszej kolejności, to niekoniecznie jest to, na czym ostatecznie skończy. Po prostu musi odreagować często, po prostu żeby nie brać tego jako faktyczny obraz tego, co jest w tej głowie. Po prostu to jest przepracowywanie sytuacji i nie zdziwić się, jeśli tam trzy dni później przyjdzie ten ENFP z naprawdę mądrym i przemyślanym podejściem do tego, co się wydarzyło.
No i mamy ostatnią literę, czyli mamy ENFP, czyli mamy P.
Tutaj mamy typy elastyczne, percepcyjne tak zwane, kontra osądzające i tutaj mamy do czynienia z tym typem percepcyjnym, czyli jest tu i taka tolerancja na rozumienie różnych sposobów myślenia, wierzenia, różne sposoby postrzegania rzeczywistości.
Mhm. Mhm.
Jest taka, no właśnie duża tolerancja i dużo takiej pokłady, no świadomości tego, że nie każdy musi myśleć tak jak ja.
Mhm.
I raczej ENFP troszkę ma sceptycyzm względem takich jasnych, ostrych, jednoznacznych postaw życiowych i że patrzenia na rzeczywistość, że coś jest jednoznacznie dobre, jednoznacznie złe.
Mhm. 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 Czy nawet uniwersalnie dobre, czy uniwersalnie złe.
Tak.
Tak, wszystko jest takie bardzo indywidualne i subiektywne dość.
Tak, i to aż trudno tak.
Mhm.
I trudno też ENFP często tak nawet tak na to spojrzeć, że można by było tak patrzeć w taki ustandaryzowany, uniwersalny sposób, tak jest źle i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja nawet miałem taką konkretną sytuację, gdzie rozmawiałem z ENFP o różnych rzeczach. Ten ENFP nie potrafił zrozumieć tego, że pewne rzeczy mogą być z założenia złe, jeżeli większość ludzi używa ich źle.
Mhm.
Coś jest używane, no bo ktoś tak, to jest zawsze ta taka metafora o nożu, o czymś tam, ale jeżeli większość ludzi taka zdecydowana sobie szkodzi daną rzeczą, no to zakłada się, że no a jest jakaś mała, wąska grupa, która coś robi z tego dobrego.
Mhm. Mhm.
ENFP nie był w stanie pojąć tego, że jak może to być uznawane za złe, jeżeli jest ta indywidualnie, można to zastosować.
Tak, okej, bo zawsze są wyjątki w taki sposób. No tak, no.
Tak. Z tego postrzegania rzeczywistości inaczej, no to wynikało z takiej praktyki rzeczywistości, że można tak patrzeć na rzeczywistość, że coś może faktycznie, nie wiem, dlatego być zakazane albo złe, uważane za złe, czy po prostu niesłuszne, nie?
Mhm. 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 No tak, bo wolność jest ważna dla
No najprostszy przykład to tam na przykład wszyscy to rozumieją, na przykład w przypadku malutkich dzieci, nie? Tam dwulatków, żeby nie dawać im, czy tam roczniaków jakichś rzeczy, którymi mogli sobie by bardzo, bardzo zaszkodzić, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest zrozumiane, tak samo dorośli, nagle to jak ktoś ma 18 lat, to aż tak się bardzo wcale nie, w pewnych kwestiach nie zmienia, nie?
Mhm. Tak, no ja mam takie wrażenie, popraw mnie, jeśli się mylę, bo teraz po prostu tak widzę światopogląd ENFP, że istnieje jakaś tam grupa z jakimiś zasadami, ktoś tam z innymi zasadami, my mamy własne zasady i trochę to jest tak, że świat się składa z wielu różnych plemion, które się rządzą danymi zasadami.
Mhm. Mhm, mhm. Takie piękno tego chaosu też, tak.
Tak, właśnie piękno chaos. I to nie jest tak, że zasady tamtego plemienia są złe, ani że nasze są dobre.
Mhm.
Znaczy wiadomo, że są lepsze, bo inaczej bym nie dołączył tutaj na przykład, nie?
Tak.
Ale nie oceniam z góry tamtych i będę się kolegował z nimi, tylko po prostu ja jestem w tym plemieniu, teraz oni są tam i każdy, tak, tak, tak,
Tak. I każdy ma te swoje zasady i każdy sobie tam gra po swojemu i najważniejsze, żeby nie dotykać tego, jakby, co, żeby nie wpływać źle na nas, nie?
tak, tak.
Jeżeli oni sobie tam robią po swojemu, to ten, no wiem.
Tak, tak, jest to, ja właśnie tak widzę, że tak.
Tak, myślę, że jak najbardziej, aczkolwiek
Że oni niczego nie narzucają innym, ale też z drugiej strony, tak jak ty mówisz, że ciężko im jest ocenić też, że coś jest kategorycznie niewłaściwe albo kategorycznie nie tykamy tego.
tak.
Mhm.
Tak, aczkolwiek paradoks zawsze polega na tym, jak weźmiesz sobie tego ENFP i nagle ten ENFP ma swoje dziecko <laughs> i nagle już trochę jednak <laughs> bywa mniej tolerancyjny w tym zakresie, no bo jednak nagle zależy na tym dziecku i jednak na pewnych rzeczach i wartościach, żeby...
Nie no, wiadomo. <laughs> Tak, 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 tak. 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 Tylko że to jest jego dziecko i jego plemię i jego zasady, nie?
Tak.
Więc to też jest takie, tak, to raczej nie będzie ten typ, który będzie tutaj z góry zakazywał wszystkim dzieciom robienia X, dlatego że ja nie chcę, żeby moje dziecko robiło X.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Zgadza się.
Dla mojego dziecka jest to kategorycznie złe, <laughs> ale dla twoich dzieci niekoniecznie.
<laughs>
<laughs> Tak, no.
Zgadza się, no tak, taki sposób postrzegania jest popularny wśród tego typu.
Tak.
No, jeśli też chciałem powiedzieć o takiej istotnej kwestii dotyczącej ENFP, że w kontekście planów i takich jakiegoś tam porządku dnia, no to ENFP właśnie jak mało kto potrzebuje porządku i jakiegoś tam planu, aczkolwiek bardzo stroni od niego, bardzo go nie lubi i dla dobra ENFP musi tam być jakaś swoboda, wolność i możliwość przestawiania, czy jakiegoś tam, właśnie nie chcę powiedzieć odpuszczenia, bo nie chcę właśnie, żeby ENFP sobie odpuszczali, bo to właśnie, bo to jest mega naturalne właśnie dla ENFP, żeby sobie odpuszczać pewne rzeczy, które założone.
Tak. Nie, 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 to bardziej o odpoczynek powiedzmy. Tak. No. Szczególnie jeśli to jest typ słomiany zapał, nie? Z założenia, ale no.
Tak. Tak, to jest ta łatka w szkole.
Tak, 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 tak.
<laughs>
<laughs> Nie tylko ten typ, ale jeden z.
Ale tak, no właśnie ENFP nie powinien sobie odpuszczać, ale musi dawać sobie jakieś możliwości tego, żeby się nie zanudzić, żeby się nie zakopać w tym.
Tak.
Tylko przez nawyki. I to nie muszą być nawyki takie od dnia na, jak i STJ, że tam z dnia na dzień ma od 8 do 16 wszystko zaplanowane, czy tam od 8 do 20.
No. Mhm. Nawet nie powinno, bo się zajedzie po prostu.
No, tak, tak, ale niech te dwie rzeczy, takie podstawowe, gruntowne, fundamentalne, będą stałe.
Nie, to nie. Mhm. Tak. Tak. No to jest to, co ja mówię, że każdy ma stałe nawyki codzienne, tylko po prostu nie wszyscy są świadomi, ale to jest tak, że wszyscy wstają mniej więcej w tej samej godzinie, myją zęby, potem jedzą śniadanie <coughs> albo no.
Niech one będą nieruszane. Ale to bardzo delikatna, wrażliwa sfera dla ENFP i ENFP się często tak o to obrażają, albo tak boli ich to, jak ktoś ingeruje im w to, albo w jakiś sposób chce na nich w tym zakresie wpłynąć, albo nie wiem, ocenia ich, że są właśnie tacy źli w tym i że niesumienni, że nie wnoszą tej wartości dodanej innym właśnie w kontekście tego, co robią i jak robią.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc
To jest ważne, bo to jest naprawdę punkt takiego bólu dla ENFP, więc jeśli chcesz rozwścieczyć ENFP, to naciskaj właśnie w tym miejscu, tak.
no, więc to są takie...
To chciałabym tylko powiedzieć taką pochwałę dla ENFP, że odnoszę takie wrażenie, że jak wezmą odpowiedzialność za jakąś dziedzinę, czy sferę, czy jakieś zadanie, czy nawet pracy, To bardzo dobrze realizują swoje zadania. To jest to dlatego, że to jest tak delikatne miejsce, delikatna dziedzina dla nich, to bardzo sumiennie wykonują te zadania, które faktycznie wezmą na siebie. Nie wiem, z mojego doświadczenia jest tak, że po prostu oddają 150% w tych dziedzinach, które już zdecydują się wziąć na siebie, ale kosztuje ich to wiele i muszą odpocząć potem.
I ja też właśnie mogę kolejną takie doświadczenie osobiste przedstawić. Strasznie mi się podobało, kiedy w czasie pracy, bo tam w sobotę cięliśmy drewno z grupą chłopaków i właśnie takimi głównymi realizatorami tego dzieła był ENFP i ISTP. No widać było, jak oni robią sobie żarty, zabawy, po prostu jak oni sobie się cieszą tą robotą i tą pracą.
Tak. A to konfliktowa para jest.
Tak.
Tak.
I to właśnie było też takie paradoksalne niby, ale jednak nie, no bo oni się bawili tym po prostu, tak, że to nie było takie, o nudne, dobra, zróbmy to efektywnie, jak najszybciej, coś tam, tylko, bo było na to też czas, ale że no nie wiem, że jak to było jedno drewno, no to jeden gdzieś tam się bawił tym cięciem, a ten drugi tam jak na desce surfingowej, nie?
Tak. <chuckles> Widzę to.
Po prostu stał, no i tak.
Nie było mnie, ale widzę to. To też są super ludzie to.
No i właśnie to powoduje, że ENFP tak lubi się bawić i może zamieniać i nie odbierajcie tej zabawy z ENFP w pracy, w działaniu, w życiu, bo to jest coś, co powoduje, że te proste rzeczy takie codzienne, pozornie nudne, one mogą też nabierać właśnie tego koloru i ENFP to właśnie robi, to sprawia, że ten kolor jest i że on jest też nadawany tym różnym sytuacjom i rzeczom i te momenty, kiedy ENFP wydaje się być taki niewydajny czy nieefektywny w danym momencie, bo tam taki powiedzmy, nie wiem, jakiś typ I, S, F, J go tak ocenia, bo patrzy na niego, a tu trzeba z robotę zrobić na ten, to tak naprawdę to jest bardzo ważne i bardzo wydajne, że on tak się trochę pobawi, bo po pierwsze naładuje trochę innych, którzy potrzebują trochę tej zabawy w tym wszystkim i też siebie, że po prostu też będzie miał w tym dużo przyjemności i radości i no i właśnie nawet to tak podsumował na koniec ten ENFP, że dobrze, był takim widać dobry w tym, miał tą piłę mechaniczną i po prostu dobrze, był świetnie sobie radził w tym i mówił, że no wreszcie to miało jakiś sens, że on to robił już bardzo często w domu, te cięcie tego drewna i tak dalej, ale tak jakby on uważa, że to nie jest to, a
Nie. Tak. Tak. Tak, całą grupę. Okej, dla innych ludzi też razem.
ale jak razem z innymi, że to w ogóle po prostu dla takiego dzieła, no to nagle nabierało dużego sensu.
No super. Aż mi łezka poleciała normalnie.
<laughs> No więc to było takie bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne.
Wzruszyłam się. <chuckles> Super.
No także to mieliśmy wam do przekazania na temat ENFP. Jeżeli jesteście ENFP, dajcie znać tam w komentarzach, piszcie, Mówcie, co jeszcze, czego tam zabrakło, albo co do was trafia z tych rzeczy, które wspomnieliśmy. Polecajcie innym, wysyłajcie. O, patrzcie, to jestem ja. I dzięki temu będziecie mieli łatwiej w ten. Ja zauważyłem, że dużo ludzi na portalach randkowych wysyła nam nasze linki, bo mamy w statystykach i podsyłają. Widzisz, to jestem ja, przeczytaj sobie, obejrzyj sobie.
To jest dobry pomysł.
I tak, to jest bardzo dobra droga, jak chcecie, żeby ktoś po prostu zrozumiał was. Więc zapraszamy do nie tylko na portalach randkowych, ale wszędzie <laughs> wysyłania, udostępniania. I jeżeli jesteście zainteresowani większą wiedzą na temat MBTI, całościowo tego, o czym mówimy i o innych typach osobowości, żeby lepiej ich zrozumieć, lepiej ich czuć, wyczuwać, lepiej z nimi się dogadać i pogodzić i móc razem fajnie współpracować i cieszyć się sobą i zrozumieć inne perspektywy i polepszyć relacje, no to zapraszam was do kursu. Link w opisie jest do tego kursu, także kliknijcie tam sobie i zapraszamy do zakupu. Także w takiej małej pigułce bardzo dużo wiedzy, którą będziecie mogli posiąść i władać tą jakże zacną wiedzą. Także dziękuję wam za uwagę. Sophy, Type Hype i do zobaczenia w następnym odcinku.
Nikodem.